Masz Hashimoto? Czujesz się zmęczona, masz problemy z tarczycą i szukasz naturalnego wsparcia? Poznaj moc oleju z czarnuszki. Nie to nie moda, to potwierdzone badaniami działanie. Regularne stosowanie oleju z czarnuszki może obniżać poziom przeciwciał anty-T P O, wspierać pracę tarczycy, łagodzić stany zapalne w organizmie, działać jak naturalny antyoksydant, a nawet poprawiać poziomy T S H i F T cztery u osób z Hashimoto. Jak go stosować? Wystarczy jedna łyżeczka na czczo codziennie rano. To mały rytuał, który może mieć wielki wpływ na Twoje samopoczucie. Jak wybrać dobry olej z czarnuszki? Zwróć uwagę na jeden. Tłoczenie na zimno. Zachowuje najwięcej cennych związków aktywnych. dwa. sto procent oleju z czarnuszki, Nigella sativa, bez domieszek innych olejów. trzy. Nierafinowany i nieoczyszczany. Naturalny, mętny osad to coś dobrego. cztery. Butelka z ciemnego szkła chroni przed światłem i utlenianiem. pięć. Świeżość i przechowywanie. Przechowuj w lodówce. Zużyj w kilka tygodni po otwarciu. Jeśli olej ma bardzo intensywny smak, to dobry znak. To między innymi dzięki tymokinonowi, który odpowiada za działanie przeciwzapalne. Ale pamiętaj, czarnuszka to nie lek. To naturalne wsparcie, które warto połączyć z odpowiednią dietą, ruchem i regularną kontrolą u lekarza. Znasz kogoś z Hashimoto? Podeślij mu ten film. Może bardzo mu pomóc.
A jeśli chcesz porozmawiać o chorobach tarczycy, podzielić się doświadczeniami albo po prostu dowiedzieć się więcej, dołącz do naszej wspierającej społeczności na motyle kropka p l. Czekamy na Ciebie!